W treningu sportowym mówi się, że nie tylko ważne są ćwiczenia, sam trening właściwy, ale również bardzo ważny jest, jest, bardzo ważny jest odpoczynek, czyli czas na sen, na regenerację. I podobnie z życiem duchowym. Robimy różnego rodzaju ćwiczenia duchowe, modlimy się, adorujemy, kontemplujemy, medytujemy, spowiadamy się, chodzimy na mszę świętą, ale również bardzo ważne jest cisza, wyciszenie naszych myśli w naszym umyśle. Ponieważ jak sportowiec, który trenuje, nie odpoczywa właściwie, przetrenuje się. Podobnie też e, ludzie, którzy poddają się ćwiczeniom duchowym, którzy, e, którzy się modlą, czy, czy choćby nawet się nie modlili, a są zabiegani e, w swoich myślach, to zmęczą się. E, Podobnie jak ciało, które ma dużo ćwiczeń fizycznych, sportowiec dużo ćwiczy, w końcu jak nie będzie odpoczywał, to po prostu się przetrenuje. Tak też osoba, która nie uspokoi swoich myśli, która nie wyciszy swojego umysłu, czasami się może, po prostu mówiąc najkrócej, zmęczyć. I ważne jest to, żeby też znaleźć sobie taki czas na wyciszenie, na milczenie. No może to nie jest łatwe w dzisiejszym świecie, ponieważ tyle informacji, tyle się dzieje, chcemy coś widzieć, oglądać, słyszeć i stale coś w naszym umyśle się dzieje. Myślę, że nasz umysł jest, może możemy go porównać do takiej betoniarki, który cały czas coś mieli. Betoniarka coś działa, w sobie mieli, zaprawę, beton. I podobnie jest z naszym umysłem, w którym zawsze coś jest, coś mieli. I ważne jest to, żebyśmy sobie uświadomili, że również nas, nasz umysł potrzebuje chwili wyciszenia, skupienia czy koncentracji. E, możemy to zrobić na dwa różne sposoby. Oczywiście, jak jest ten zgiełk zewnętrzny, na przykład ktoś z nas żyje w centrum miasta i nie może sobie pozwolić na wyciszenie zewnętrzne. To jest taki sposób, że skupiając się na tym zgiełku zewnętrznym, na tym hałasie zewnątrz okna, my się do niego przyzwyczajamy. Ale co zrobić z tym filmem, który jest stale wyświetlany w naszej głowie? Wszystkie myśli, wspomnienia. Jak to zatrzymać? Sposobu jest, sposobów jest trochę. Chciałbym Tobie dzisiaj zaproponować jedno małe ćwiczenie. Otóż postaraj się e, skupić na jednym słowie, na jednej myśli, na jednym wspomnieniu, na jednym uczuciu i przy tym się, i przy tym się zatrzymać.
Jeśli ci się uda, e, przez około minutę, przez około dwóch minut bez żadnego rozproszenia, bez pojawienia się żadnej myśli innej, e, niezwiązanej właśnie z tą myślą, z tym uczuciem, z tym słowem czy z tym wspomnieniem, co sobie przywołałeś, to znaczy, że byłeś skoncentrowany, byłeś, e, byłeś skupiony. A jeżeli się pojawiła jakaś myśl, która cię rozproszyła, to znaczy, że się pojawiło rozproszenie. Zapraszam cię dzisiaj właśnie do e, świadomości e, tego, że stale coś się dzieje w twoim umyśle. Do tego ćwiczenia na skupienie, na koncentrację. Zachęcam was, zachęcam ciebie, żebyś wykonał to ćwiczenie i zobaczył jego owoce. My potrzebujemy dzisiaj się zatrzymać, chwilę pobyć w ciszy, w samotności, ponieważ ma to ogromny wpływ na nasze zdrowie. Podobnie jak sportowiec robi postępy w swoim treningu poprzez wyciszenie, regenerację, sen, spokój, podobnie my robimy postępy w naszym życiu duchowym, jak na chwilę się wyciszymy. Zrób dzisiaj sobie takie ćwiczenie, trzy minuty skupienia, koncentracji. Postaraj się skupić na jednej rzeczy, na jednej myśli, na jednym uczuciu, na jednym miłym wspomnieniu na przykład z dzieciństwa, jak twój tata albo twoja mama na przykład cię przytulała, czy przytulał. I postaraj w tym chwilę potrwać. I zobacz, co się będzie działo z twoim, z twoim, z twoimi myślami. Czy ci się uda wytrwać trzy minuty w tym skupieniu? Czy twoje myśli będą się zmieniały i będziesz rozproszony? To wszystko życzę, życzę Tobie, życzę Wam dobrego dnia.